Wprowadzona dyrektywa unijna ma na celu ograniczenie produkcji śmieci do 2030 roku.
Produkcja odpadów zmieszanych w Polsce spadła w porównaniu do 2 lat wstecz.
Witamy serdecznie po przerwie. Naszym gościem jest Michał. Przed nami finałowe pytanie. Czy możemy zaczynać?
Nie wiem, możemy?
Czytam więc pytanie o najwyższą stawkę. Do jakiego pojemnika na śmieci segregowalne wrzucimy tetrahedronowy karton po mleku lub soku? Czy będzie to A. Niebieski, czy może B. Żółty, albo C. Zielony? No spokojnie, pamiętaj, że to finałowe pytanie, nie musisz się spieszyć. Taka mieszanka rozkłada się kilka tysięcy lat, jeżeli nie zostanie poddana właściwemu recyklingowi.
Mieszanka?
No, tak, mieszanka.
Czyli to nie jest zwykły karton, to musi być z czymś. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B, żółty.
Czy to ostateczna odpowiedź?
Jeszcze jak.
Zaznaczam więc B, żółty. Gratulacje! Wygrywasz główną nagrodę! Jeśli wciąż macie wątpliwości, że na recyklingu można wiele zyskać, zobaczcie, jak podchodzimy do sprawy na Politechnice Bydgoskiej.
Doktor habilitowana inżynier Małgorzata Gotowska, profesor Politechniki Bydgoskiej, na co dzień mierzy się z wyzwaniami gospodarki odpadami.
Pokaż mi swoje śmieci, a powiem ci, kim jesteś. Informacja z odpadów jest bardzo duża, dlatego że w odpadach znajdują się wszystkie te elementy, produkty, które używamy na co dzień w gospodarstwie domowym.
Pani doktor wie, jak można dać drugie życie odpadom z naszych domów.
Upcykling, czyli tak naprawdę ponowne wykorzystanie różnego rodzaju produktów, które trafiły na przykład na wysypisko, my je odnowiliśmy i powtórnie je wykorzystaliśmy.
Pani profesor, powiedziała Pani kiedyś w wywiadzie, że śmieci są doskonałym źródłem informacji o ludziach. Czego możemy się ze śmieci dowiedzieć?
Pokaż mi swoje śmieci, a powiem ci, kim jesteś. Informacja z odpadów jest bardzo duża, dlatego że w odpadach znajdują się wszystkie te elementy, produkty, które używamy na co dzień w gospodarstwie domowym. Jak spędzamy czas, no bo są różnego rodzaju rachunki, paragony, a więc wiemy z tego, gdzie ktoś przybywał w supermarkecie, hipermarkecie, na koncercie i to jest rzeczywiście źródło cennych informacji. Niemniej jednak nie jest to łatwe, aby taką informację zdobyć. Wynika to z tego, że musimy przeprowadzić, to się nazywa jak morfologię odpadów.
Można powiedzieć, że to jest coś podobnego, jak każdy z nas idzie na badania i robi morfologię krwi. Wtedy liczymy krwinki czerwone, białe, a tutaj tak naprawdę badamy, co w tych śmieciach się znajduje, segregujemy na odpowiednie frakcje. Coraz więcej jest selektywnie zebranych, a tak naprawdę wszystkich odpadów, które są z tworzyw sztucznych, czyli popularnie nazywanych plastikiem. No i rzeczywiście bardzo mocno wzrosła ilość odpadów segregowanych, tak zwanych biodegradowalnych, popularnie nazywanych odpadami zielonymi. Kraje skandynawskie to są kraje, które bardzo szybko wdrożyły system segregacji odpadów i rzeczywiście społeczeństwo jest bardzo wyedukowane. Potrafią osiągnąć poziomy recyklingu, czyli odzysku surowców z odpadów na poziomie 80-90%. My tak naprawdę jesteśmy dopiero na początku tej drogi, ponieważ w tym roku mamy osiągnąć poziom recyklingu na poziomie 45% odzysku surowców z odpadów, no ale jeszcze daleko nam do tego, więc kraje skandynawskie na pewno tutaj przodują, ale oni mają też bardzo rozwiniętą edukację. Edukacja, jeśli chodzi o odpady, jest bardzo, bardzo ważna, od przedszkola do tak naprawdę osób starszych.
Co mogą zrobić naukowcy, na przykład na Politechnice Bydgoskiej, aby rozwiązać problem śmieci czy pomóc w kwestiach recyklingu?
No, naukowcy na pewno mogą edukować, czyli mówić o tym, jak segregować i mówić o tym, co w wyniku tej segregacji można odzyskać, tak? Naukowcy mają tutaj bardzo duże pole do popisu, bo z jednej strony to jest właśnie mówienie o tym, z czego powinny być opakowania, czyli już na etapie tak naprawdę projektowania opakowania możemy mówić o tak zwanym eko-opakowaniu, eko-projektowaniu, czyli z jakiego materiału powinien być wykonane dane opakowanie, bo to potem wpływa na to, co będziemy mogli zrobić na końcu tej drogi, kiedy produkt, a w zasadzie opakowanie kończy swoje życie. Wielu naukowców zajmuje się również tym, jakimi materiałami możemy, jaki materiał możemy wykorzystać właśnie do produkcji opakowań, ale nie tylko. Naukowcy z różnych dziedzin mogą zajmować się tak naprawdę prowadzeniem badań. Jednym z takich bardzo mocnych teraz obszarów to jest badanie odpadów biodegradowalnych, odpadów zielonych, które można przetwarzać w kompostowniach, w biogazowni i dzięki nim możemy odzyskiwać surowiec w postaci na przykład kompostu albo pofermentatu, albo po prostu biogazu. To jest naprawdę bardzo cenny surowiec i dzięki temu, że w gospodarstwach domowych ludzie dzisiaj segregują odpady, wydzielają tak zwaną frakcję kuchenną, czyli frakcję bio, ale również te odpady zielone w ogrodach. Możemy produkować kompost, zawracać go ponownie do gospodarki, no i wtedy wpisujemy się w gospodarkę o obiegu zamkniętym.
Przyniosła Pani dzisiaj na nasze spotkanie różne gadżety.
Tak, przyniosłam tutaj coś, co myślę, że wszystkim naszym słuchaczom jest znane, tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ kupujemy to na co dzień w worku. Jest to popularnie nazywana ziemia kwiatowa, fachowo jest to środek poprawiający właściwości gleby albo inaczej nazywany kompostem. Ten produkt, który tutaj przyniosłam, to jest produkt, który został przetworzony w kompostowni takiej dużej, technologicznej i on powstał właśnie z tych odpadów, które bydgoszczanie tak naprawdę segregują. Są to odpady zielone, w odpowiedni sposób przekompostowane i stanowią one już produkt, który można wprowadzić na rynek.
A ten ludzik, który tutaj rączki, nóżki z Upslima widzimy.
Ludzik? Ludzik. No właśnie, ja tak naprawdę przyniosłam go, żeby pokazać, jak można zachęcić na przykład dzieci, młodzież do tego, aby segregować odpady. Jak widzimy, wszystkie te elementy są tak naprawdę zrobione z odpadów. Kapsle, puszki, druciki i z tym zainteresowane są przede wszystkim dzieci, ale również młodzież.
A cóż to jest ta trzecia rzecz, którą tutaj mamy?
Ja może nie będę jej brała, to jest tak naprawdę nić.
Nić.
Nić, tak, która jest wykorzystywana tak naprawdę do produkcji różnego rodzaju polarów, a powstała ona z przysłowiowej butelki PET. Dzisiaj obecnie większość polarów, przynajmniej w minimum około 30%, jest właśnie z odzysku butelek PET. No i w ten sposób powstają ubrania.
Czytałem kiedyś, że w Azji są kraje, w których w domach segreguje się w bardzo taki skrupulatny sposób odpady. Czy coś mogłaby Pani nam o tym powiedzieć?
Kilka razy byłam w Japonii. U nich gospodarka odpadami wygląda zupełnie inaczej, ze względu na to, że są to duże metropolie, takie jak na przykład Tokio, gdzie tak naprawdę głównie sposobem na zagospodarowanie odpadów są spalarnie. Natomiast segregacja odbywa się u źródła. W Tokio nie ma sortowni, tylko wszystko segregują tak naprawdę mieszkańcy. Są specjalnie przygotowane wiaty, w których odzyskuje się surowce i właśnie są one dzielone przez mieszkańców. Zabiera się tylko do spalarni to, co już nie można ponownie wykorzystać, no i to stanowi materiał do odzysku energii. Bardzo często przy takiej spalarni znajduje się szkoła, dom kultury, który jest ogrzewany właśnie dzięki spalaniu odpadów. Natomiast pozostałe surowce trafiają do właśnie odzysku, ale wszystko dzieje się to tak naprawdę u źródła, czyli w gospodarstwie domowym.
Miejmy nadzieję, że kiedyś też w Polsce będziemy mieli idealny poziom recyklingu i wszyscy będziemy na tym korzystać, jeśli chodzi o energię, jeśli chodzi oczywiście o zagospodarowanie tych odpadów. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Drodzy Państwo, upcycling, upcycling. Pytacie mnie Państwo w listach, jak wymawiać to słowo zapożyczone z języka angielskiego. Upcycling czy upcykling, tak jak mamy recycling i recykling, prawda? Otóż, drodzy Państwo, nie wiem, bo nie jestem polonistą. Natomiast wiem, że upcycling
To taka forma przetwarzania odpadów, w której powstają wyroby o wartości wyższej niż surowce, z których je wytworzono. Przykładem rzeczy powstałych w upcyclingu mogą być torby uszyte z pozostałości tapicerki lub żagli, obuwie wykonane z opon lub łóżka z palet.
Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za obejrzenie kolejnego odcinka Poliglotów. A teraz przekonajcie się, co czeka nas w kolejnej odsłonie.
Na Wydziale Sztuk Projektowych design to jest wzornictwo, wiedza, wiedza o materiałach, etyka.